Atakują.
You've seen this.
Wiesz, jak jest na powierzchni.
Everyone equally afraid, miserable, forced to do horrible things in order to survive.
Wszyscy się boją, są nieszczęśliwi. Muszą robić okropne rzeczy, żeby przetrwać.
Lucy,
Lucy,
I had to make a choice
musiałem wybrać
between their violent world and our peaceful one.
między ich brutalnym światem i naszym spokojnym. Centrum Republiki Nowej Kalifornii.
And I believe, Lucy, I know I made the right choice.
Wierzę, wiem, że wybrałem właściwie.
Tomorrow, so they say, will be a lovely day. A bright new sun will suddenly break through. But I don't want to see tomorrow unless I see it with you. Tomorrow, so I
If the problem with the world is factions endlessly fighting, endlessly at war, then what is the solution but to get rid of the factions, to make the world us, only ours to shape?
Jeśli problem stanowią coraz to nowe frakcje i ich niekończące się wojny, jakie jest rozwiązanie, jeśli nie pozbycie się tych frakcji? Stworzenie własnego świata i ukształtowanie go po naszemu.
tomorrow, unless you're there by my side. Don't want to walk alone, don't want to dream alone, just want you close to my heart. For if your love is gone, how can I face the dawn of Sunday or Monday? I just can't face one day until you say you're mine. Oh, darling, please be mine and make each bright tomorrow young and new. But I don't want to face tomorrow unless I see it with you.